Ułani werbują, strzelcy maszerują, zaciągnął się.
Dziś z dumą spoglądamy na naszą historię, przypominając sobie, że wolność, którą się dzisiaj cieszymy, nie jest nam dana raz na zawsze, lecz została wywalczona krwią i odwagą naszych przodków. Bitwa Warszawska była jednym z najważniejszych momentów w dziejach nie tylko Polski, ale i całej Europy. Dzięki niezłomności polskiego żołnierza, odwadze i poświęceniu ochotników, mądrości dowódców obroniliśmy swoją niepodległość, jednocześnie chroniąc Europę przed naporem bolszewickiego totalitaryzmu. Niech pamięć o bohaterach 1920 roku będzie dla nas inspiracją i zobowiązaniem do dbania o naszą wolność i niepodległość.
Że współgospodarzem tej uroczystości jest osobiście pani minister, sekretarz stanu w Ministerstwie Kultury, dobrze znana mieszkańcom tej ziemi, pani minister Bożena Żelazowska. Szacunek, nisko się kłaniamy, pani minister.
Proszę Państwa, pozwólcie, że przywitam przede wszystkim władze wołomińskie, ale nie tylko wołomińskie. Cieszymy się bardzo z obecności starosty wołomińskiego, pana Arkadiusza Werelika. Witamy, panie starosto. Jest z nami wielce zasłużona dla podtrzymywania pamięci tej bitwy pani burmistrz Wołomina, pani Elżbieta Radwan. Witam pana Kamila Iwanowskiego, burmistrza Zielonki. Pana Sylwestra Jóźwika, wójta gminy Poświętne. Panią burmistrz Słupska Beatę Skulimowską. Witam postać bardzo znaną i zasłużoną dla pamięci Bitwy Warszawskiej, pana Konrada Rytla, radnego Sejmiku Województwa Mazowieckiego. Proszę Państwa, jest z nami wiele osób z urzędów Zbrojnych. Witam zastępcę dowódcy garnizonu Warszawa, pana generała Matysiaka. Witam dyrektora Wojskowego Instytutu Technicznego Uzbrojenia, pana pułkownika Pawła Swekleja. Witam pana pułkownika Andrzeja Głowackiego, dowódcę Wojsk Obrony Terytorialnej. Jest Żandarmeria Wojskowa, pan major Marcin Sochoń, pan pułkownik Janusz Mikołajczyk, prorektor do spraw wojskowych Wojskowej Akademii Technicznej. Witamy serdecznie. To, co za chwilę stało się triumfem, przełamanie, odrzucenie, a już 18 sierpnia bolszewicy byli gonieni w stronę Moskwy, tam gdzie powinni być od początku i nie kierować się na ziemię naszej ojczyzny. Bitwy Warszawskiej. Jestem kolejnym jego budowniczym w sensie symbolicznym, bo oczywiście inni specjaliści ze specjalistycznych firm to czynią. Po to, żeby każdy z nas mógł dołożyć swój wkład do tego dzieła pamięci. Im więcej rzetelnego i ciekawie przedstawionego przekazu historycznego, którego dotrzemy do młodzieży. Nisko się kłaniam, bardzo dziękuję i zapraszam do współpracy w kolejnych tygodniach i miesiącach razem z ludźmi Muzeum Wojska Polskiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu dyrektorowi i teraz poproszę o zabranie głosu starostę wołomińskiego, pana Arkadiusza Werelika.
Bardzo dziękuję panu generałowi, Ministerstwu Obrony Narodowej, wszystkim osobom zaangażowanym w to, że możemy dzisiaj się tu spotkać. Szanowni Państwo, przede wszystkim dziękuję mieszkańcom powiatu wołomińskiego, Nie tylko za udział w dzisiejszym pikniku, ponieważ wiemy, że przy tak ładnej pogodzie jest wiele atrakcji, dlatego też cieszę się, że wybraliście Państwo akurat ten piknik. Ale dziękuję również mieszkańcom powiatu wołomińskiego za to, że tak czynnie i z zaangażowaniem uczestniczyli w obchodach 104. rocznicy Bitwy Warszawskiej. Jednej z najważniejszych bitew nie tylko dla Polski, ale również w dziejach świata. Bardzo dziękuję obecnym władzom państwowym, samorządowym, że z tak dużym impetem i z tak dużym zaangażowaniem
Bożenę Żelazowską.
Szanowny Panie Generale, dyrektorze Muzeum Wojska Polskiego, gospodarzu dzisiejszej uroczystości, szanowna Pani Burmistrz, Panie Starosto, drodzy samorządowcy, przedstawicielu Pana Ministra, drogi kolego Przemku, służby mundurowe, ale przede wszystkim drodzy mieszkańcy i uczestnicy dzisiejszej uroczystości. Bardzo dziękuję za zaproszenie na to szczególne wydarzenie, bliskie mojemu sercu, bo zawsze w okolicach 15 sierpnia nasze myśli, kroki, działania kierują się do Radzymina, Ossowa, Nieporętu, Tłuszcza, do całej ziemi wołomińskiej, tak mocno doświadczonej działaniami w 1920 roku. Pamiętajmy też o ludności cywilnej, która miała wielki wkład w to zwycięstwo i która tak bardzo mocno ucierpiała w czasie tych wydarzeń. A dzisiaj uczestnicy tej uroczystości to wy, potomkowie tamtejszej ludności, mieszkańcy ziemi wołomińskiej. Chciałam z tego miejsca Wam szczególnie podziękować za Wasz trud, Wasze poświęcenie i działania, za uczczenie pamięci tych, którzy tutaj zginęli, którzy byli tak mocno doświadczani tymi wydarzeniami. Cieszę się bardzo, że dzisiaj jesteśmy tuż przed otwarciem muzeum. Muzeum, które będzie tym bardziej upamiętniało tamte wydarzenia. Muzeum, na które tak długo czekamy i które tak długo budujemy, bo pamiętajmy, że przez wiele, wiele dziesiątek lat niemożliwe było, aby wspominać o tym wydarzeniu. I to dzięki waszemu zaangażowaniu i waszej pamięci te wydarzenia dzisiaj możemy świętować i czcić.
O wystąpienie, a o wręczenie medalu proszę dyrektora Muzeum Wojska Polskiego, pana profesora doktora habilitowanego Bogusława Paca.
Szanowni Państwo, podsekretarz stanu w Ministerstwie Obrony Narodowej, pan minister Stanisław Wziątek podjął decyzję o uhonorowaniu osób, które swoim zaangażowaniem i pracą wniosły istotny wkład w zachowanie pamięci o wydarzeniach historycznych związanych z Bitwą Warszawską. Proszę o wystąpienie wymienionych osób. Pan Konrad Rytel, pan Jan Wnuk, pan Andrzej Michalik, pan Adam Domagała, który odbierze ryngraf pamiątkowy w zastępstwie swojego ojca, pana Bogdana Domagały. Pani Krystyna Pazio, która odbierze ryngraf przyznany mężowi, panu Rafałowi Pazio. O wręczenie ryngrafów pamiątkowych oraz albumów proszę zastępcę dyrektora Departamentu Edukacji, Kultury i Dziedzictwa Ministerstwa Obrony Narodowej, pana Przemysława Grabowskiego.
Panie generale, do wspólnej fotografii, jak będziemy, to wspólnie stanęli dla tak zasłużonych samorządowców. Drogi Kazimierzu, jest to dla mnie wielki zaszczyt, aby Ci podziękować dzisiaj w imieniu Kazimierzowi za Twoje działania. Tak samo jak dla pana naszego doświadczonego samorządowca. Bardzo bardzo. Serdecznie gratuluję i dziękuję za wszystko, co dotychczas dla tego miejsca, dla pamięci, dla służby. Wszystkiego dobrego, panie burmistrzu. Dziękuję i gratuluję. Słów mam tyle, żeby Ci podziękować. Wielki to dla mnie zaszczyt. Panie starosto, dziękuję i gratuluję. Wszystkiego dobrego. Zabrakło. <laughs> Zaraz dostarczymy i będziemy mogli.
Informacyjno-promocyjnych instytucji, muzeów i uczelni wojskowych, a także na degustację prawdziwej wojskowej grochówki. Udanego świętowania. Pokaz szwoleżerów odbędzie się po naszej lewej stronie, na dole, na tym terenie zielonym.
Dobra.
Raz, dwa, trzy, raz, jeden, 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 raz, dwa, trzy.
Wyciśnięcie. Drugie, prawidłowe, wojskowe. Wyciśnięcie. Już jest 25.
Jakie 25? 30! Dawaj, idzie starego. Jeszcze 10.
Generalnie chodzi o to, że ona zaczyna się deformować, bo żeby po prostu zmienia lukę.
Ale tata nie pojedzie, chodź.
Ale to w ogóle pierwszy raz wtedy, kiedyś w poniedziałek, chłopaki przyjechali. Duszek, klima 18 stopni, jedyny minus jest tego, że po prostu ta stacja nie jest niska. Chyba nie ma 118 stopni.
Nie bój się, chodź.